Na żywo będzie za raz, dwa, trzy. Jesteśmy na żywo. Cześć, cześć ludziska, jesteśmy pod tytule macie napisane. Tutaj zobaczymy, jak jakoś idzie, bo chyba, bo w tamtym razie co nagrywałem dzisiaj, to kurde tro, trochę słabo było. Zaraz zobaczymy, nie, zobaczymy. Jeszcze jest aktualnie i możecie... No, nie powiedziałem wam, to jest taka niespodzianka. Po tytule macie ostatni live na kanale Lord Szymon, gość specjalny. Jeszcze jest. Dobra, pozwólcie mi się to napić. Halo, halo. Co? Ej, ścisz to trochę. No, no dobra, dzisiaj chyba porozmawiamy sobie o tym ostatnim live'ie. Możecie pisać w komentarzu. Osoba specjalna to jest dzisiaj na odcinku. Będzie mogła ze mną odpowiadać, dla niej też możecie pytania zadawać, tylko nie, nie takie, nie, nie takie aż bardzo złe. I poprosi, poprosiłbym złe komentarze o wykasowanie. Agrowieczny LOL. Dziękuję za LOLa. Na Super Ekipa możemy zrobić odcinek z LOLa, jak będziecie chcieli. Albo z The Sims cztery, jak wam tam wolicie. Pozwólcie mi się tylko napić i wracam do was. LOL. Trochę gaduła jestem. Za chwilę wracam, widzowie.
Jakby co, chciałbym wam powiedzieć, że w poniedziałek jest kolejny live i się będziemy widzieć. O, będziecie chcieli. Dobra, to jutro, jutro po live'ie, albo live zrobię ze Simsów, jak chcecie. Dobra. Możemy coś porobić, piszcie, co teraz mamy porobić, piszcie komentarze, będziemy odpowiadać. Nie wiem, ja sobie może włączę coś. O, możemy Chicken zagrać. Chicken jest taka gra Chicken. Właśnie coś ściągnąłem taką grę Chicken. No. O, tu macie takie Chicken. Tak, no, no. No, no. Albo może na Messengerze popiszemy z innymi. Piszcie, co chcecie. Albo będziemy w, w kurczaka grać lub w Messengera. Bo sobie pogramy Chińczyka na przykład z, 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 z moją koleżanką albo coś. Piszcie, piszcie. Dobra, to pogramy w Chińczyka. Dobra. Chicken, chicken. Ja włączam. No. To fajnie, fajnie. No dobra. O, już, już, już dwie osoby oglądają tego live'a. Y, dużo y, już widzę, że staracie się. Staracie, staracie się. Na Lord Szymon już jest osiem subów. Jak dobijecie dziesięć subów, to będzie, jak dobijecie dziesięć subów, to będziemy dalej nagrywać. Nie sralalala, tylko tak, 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 tak. Dobra. Robię ostatni poziom. Nie, nie, nie. Przegram zaraz. Jesteśmy na żywo. Co? Mhm.
Kurde, zacina trochę na tym mobizonem. Napiszcie mi, czy nie zacina. Bo mi się wydaje, że zacina, ale... Bo każdy może mieć komputer. A, przegrałem. Dziękuję bardzo, widzowie. Nie wspieracie mnie, nie wspieracie mnie w ogóle. O, już koleżanka przyszła. To jest koleżanka, pamiętajcie. To jest koleżanka, a nie chłopiec. Pamiętajcie, to jest koleżanka, nie chłopiec. O, ona się trochę wkurzyła. Bra, bra? Bra, bra? Ja weszłam w coś innego. Dobra. Ym, zrobimy, no, wchodzę w to. Dziewiąty. Ja mam dziewiąty. Kaka? Kaka? Co? Dobra. To na razie, na razie.